Siemanderko, z tej strony Kuba. Dziś przedstawię Wam moje limitki z Champions League trzynaście czternaście, lecz chcę Wam poinformować, mam ich tylko osiem i chętnie się zamienię. I jeszcze jedno, gdy będę pokazywał karty, nie będę się przedstawiał siemanko, jestem Kuba, tylko siemanko, z tej strony Paranienormalny Kolekcjoner. Dobra, pierwszą limitką jest Andrés Iniesta z Barcelony, który ma trzysta dziesięć siły. Znaczy nie siły, tylko w ogóle tego wszystkiego. Proszę, tutaj jest jego. Nie w tą stronę. Tak. Tak on wygląda. O, ho, ho, ho. Mm, następną limitką jest Stefan Kießling z Bayeru Leverkusen. Tutaj macie, o, tutaj macie jego statystyki. Następną limitą jest Polak Kubuś Błaszczykowski. O, takie coś. W Borussii Dortmund. No kurde, cały czas nie w tą stronę. Limita. Tam widzicie w oddali mój komunijny obrazek wisi mi na ścianie tam. A tam mi wisi jeszcze wyżej. Moja babcia mi wyszywała samochód. Mm, dobra. Następną limitą jest kolega z klubu Kuby Błaszczykowskiego, Marco Reus. O, no, teraz znowu źle. No. Marco Reus. Yy, jego, jego statystyki. Dobra, lecimy następnie. Następną limitką jest limitka Edena Hazarda. Bardzo fajna. Fajnie, fajnie w ogóle wygląda na tym zdjęciu. O, teraz dobrze. Jego statystyki. Następny jest Fernando Llorente, ten, który przyszedł z Athletic Bilbao bodajże do Juventusu. Tutaj jego statystyki, proszę. Następną limitą jest Robin van Persie, który przyszedł tutaj z Arsenalu. Znowu. Jego statystyki. I ostatnią limitką jest limitka Isco. Znowu nie tak. Isco. Jego statystyki. Dobra, mam nadzieję, że odcinek się Wam spodobał. W następnym przedstawię Wam y, moje dwie topki. Nie powiem jakie. Oczywiście też trzynaście czternaście, nie powiem Wam jakie. Dobra, mam nadzieję, że filmik się spodobał. Zostawcie łapkę w górę. Siemanko, cześć, żegnam się z Wami, Paranienormalny Kolekcjoner. Siemanko.